Zasada treningu dzielonego Joe Weidera jest jedną z jego zasad i polega ona na tym, że po prostu trening mamy podzielony, a dokładniej grupy mięśniowe mamy podzielone. I polega ona, w te, wykonuje się ją w ten sposób, że po prostu jednego dnia możemy ćwiczyć górną połowę ciała, następnego dolną. Możemy praktycznie dowolnie łączyć grupy mięśniowe, na przykład jednego dnia wykonywać y, ćwiczenia na klatkę piersiową, połączyć następną partią połączoną z klatką piersiową byłyby y, mięśnie dwugłowe ramion, czyli bicepsy. Następnego dnia, dajmy na to we wtorek, możemy sobie wykonać przysiady na mięśnie nóg, dołączyć sobie do tego ćwiczenia na łydki. W środę możemy zrobić przerwę. W czwartek natomiast zrobić sobie mięśnie naj, najszersze pleców z mięśniami trójgłowymi ramienia, czyli z tricepsami. W piątek możemy sobie zrobić barki, dołączyć sobie do tego brzuch, przedramiona. I na tym ta zasada właśnie polega, że podzielone są grupy mięśniowe, yy, połączone, niewykonywane wszystko na jednym treningu. Jest to zasada dla osób średnio zaawansowanych, które ćwiczą od dziewięciu do dwunastu miesięcy.